Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, odcineczki z głosem i e, dalej Arkanum ciągniemy, piąty odcinek, część czwarta. Wybaczcie, że mówię trochę niewyraźnie, ale chwilę miałam przerwę i e, trochę jestem niewprawiona, że tak powiem. Ale nieważne, lecimy. Ty i Rob staliście się sobie bliżsi, a potem jej rzęsy drgnęły i popatrzyła na niego. Wyglądała na senną, jeszcze nie całkiem oprzytomniała po ich krótkim zbliżeniu, lecz przyszła refleksja i Selena otworzyła szeroko oczy. Patrzyli na siebie, jakby chcieli pokazać, kto dłużej wytrzyma. Kto odwiedzie spojrzenie, ten przepadnie w wirze uczuć. Rob przegrał. Jej usta zawładnęły niepodzielnie jego uwagą. Przypominał sobie ich smak tak dręcząco jaskrawie, jakby pocałował ją jeszcze raz. Rob odsunął się, odepchnął rękę Seleny. Popatrzył na nią z zakłopotaniem, a potem w jego oczach pojawił się gniew. Ty! Rob! Nie, łajdaku, tylko spróbuj znów mnie odepchnąć. Selena wyciągnęła do niego rękę, ale on cofnął się, jakby wycelowała w niego broń. Ty! Rob zrobił to, co rozerwało serce królowej, zmiażdżyło jej nadzieję i cała radość, jaką poczuła po pocałunku z nim. W nieukry- z nieukrywanym obrzydzeniem wytarł usta, a potem wycedził przez zęby. Zapomnij o tym, co tu się stało. Okej, bardzo obojętny. Rob odszedł, a Selena została na miejscu. Jej dłoń była przyciśnięta do brzucha, jak po ciosie nożem. Zapomnieć? Nie dam rady, nawet gdybym chciała. Zachwiała się, ugięły się pod nią nogi, ale Selena nie pozwoliła sobie upaść. Wyprostowała się, popatrzyła tam, gdzie niedawno stał Rob i powiedziała sobie. Nie uda ci się mnie więcej ranić. Rob wybiegł z jaskini, przeszedł kawałek przed siebie i zatrzymał się jak wryty. Z troską i czułością dotknął swoich ust, które wciąż pamiętały dotyk warg Seleny. W piersi kłuł go żal za to, co zrobił. Rob chciał, żeby Selena pomyślała, że się brzydzi. Sam chciałby czuć obrzydzenie. Lecz nic takiego nie było. I świadomość tego, że mu się spodobało, że pocałunek z driadą przebudził w nim uczucia, których istnienia nie podejrzewał, była dla niego nieprzyjemna. On nienawidzi driad, gardzi nimi. Rob odsunął rękę od twarzy, zacisnął dłoń w pięść. Błąd, to tylko zwykły błąd. Wsiadł na konia i pognał z powrotem do pałacu, starając się nie wspominać miękkich, z lekka spierzchniętych ust królowej. Rozległy się powolne, miarowe kroki. Wasza wysokość? Selena odwróciła się, słysząc głos swojej doradczyni. Czyżby wszyscy ludzie, którzy urodzili się z driadzkimi uszami, tak nas nienawidzili? Mary uśmiechnęła się ze zrozumieniem, podeszła bliżej. Słyszałam, że, w takich, że takich jak głównodowodzący nazywają w Altergrow bękartami. Nie przyjmują ich do pracy, przyjaźń z nimi uważa się za coś uwłaczającego. Nic dziwnego, że bękarty nienawidzą driad bardziej niż inni. Dużo jest takich jak on? Kto wie, nigdy nie byłam w Altergrow. Mary przesunęła ręką po ścianie. Miała zwyczaj dotykać czegoś podczas rozmyślań lub wtedy, gdy chciała podzielić się myślą. Lub kiedy miała tremę. Tak bywało, kiedy przychodziła do Seleny, żeby zdać raport ze swojej pracy.
Zawsze tak drżał jej głos. To wspomnienie wydało się Selenie niepotrzebnie miłe. Robię się sentymentalna. Co, co to za nostalgia? Powiadają, że ludzie z uszami zostali przeklęci. Ciągnie ich do ducha i do ciała, ale wrogość między narodami stała się tak silna, że muszą wybierać, kogo nienawidzić bardziej. Tak czy inaczej będą nienawidzić przynajmniej połowę siebie. Gdy tylko Mary skończyła mówić, jeden z rysunków naskalnych rozbłysnął błękitnym światłem. Co to? Świetlik. Czego tu pani szuka, wasza wysokość? Ostatnim razem przychodziłam tu, kiedy byłam całkiem mała. Dzikusy były wtedy daleko stąd, ale od tamtych czasów bardzo zbliżyli się do osad. Tu są narysowane karty tarota. O tym mi opowiadałaś? Zgadza się. O tej pieczarze była mowa w księdze, w księdze Stocpel. Tarotolog chciał, żebym tu przyszła. No i co? Oto jestem. Co mam robić dalej? Selena znowu wpatrzyła się w rysunek. Tajemnica stworzenia świata, życia, objawienia i śmierci w postaci kart tarotologa? Tak mówiła Mary. Więc karty tarota prowadzą mnie, wyznaczają drogę, żebym przeszła przemianę. I dostaliśmy punkt odkupienia. Dla mnie to wszystko brzmi jak czarna magia. Także no, zresztą to jest czarna magia. Co to? I aha, to dali ten sam punkt, okej. On. Oj, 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 brzydka łapka. Jeszcze większa brzydka łapka. Z mroku wyskoczyła ogromna ręka z długimi pazurami. Wyciągnęła się w stronę Seleny, gotowa złapać ją i zmiażdżyć. Wasza wysokość! Mary złapała królowę za rękę i pociągnęła do siebie. Przylgnęły do siebie maleńkie jak myszki, bezradne, lecz ręka nieustępliwie wyciągała się w stronę Seleny. Wisząca nad nią łapa była pokryta ciemną, niemal czarną cieczą, zupełnie jakby była zrobiona ze śluzu, który ściekał po ścianach jaskini. Zdawało się, że nie da się przed nią uciec, gdy nagle mig- minęła dziewczynę i gruchnęła na podłodze. Ręka pę- pękła niczym torebka z wodą i pieczarę zalała gęsta i lepka krew. Dziewczynom zrobiło się niedobrze od żelazistego zapachu. Gardła wypełnił krzyk i nudności, ale krew od razu zniknęła, pozostawiając po sobie dziwny znak. Ze sklepienia posypały się drobne kamyki. Co to było? Zaraz zwymiotuję. Wasza wysokość! Dziewczyny wciąż stały, trzymając się w objęciach. Nawet poprzez zwierzęcy strach Selena czuła ciepło ciała doradczyni, jej niedopuszczalną bliskość. Gdyby nie ogarniająca ją zgroza, jęknęłaby z zawstydzenia. Mary, jak gdyby podzielając jej uczu- uczucia, odsunęła się lekko. Minęły mdłości, drżenie, drżenie zaczęło ustępować. Selena pochyliła się, przesunęła ręką po świecącym się symbolu, starając się nie myśleć o piekielnej ręce wyciągającej się do niej z mroku. Ten znak mnie prześladuje.
W jej głowie rozległ się kpiący głos tarotologa. Szukasz odpowiedzi, ale wszystkie kryją się w tobie samej, Lilith. Co to znaczy? Z kim pani rozmawia, wasza wysokość? Z nikim. Do jaskini wbiegli gwardziści. Wszystko w porządku? Słyszeliśmy hałas. Tak, poczekajcie na nas na zewnątrz. Tak jest. Mary usiadła na ziemi obok Seleny, żeby lepiej przyjrzeć się rysunkowi. Uroboros? Co ty chcesz mi powiedzieć, tarotologu? Że będę bez końca miotać się między światami, zaczynając za każdym razem od początku? Selena wstała. Idziemy, tu są tylko niewyraźne ślady, które nie zaprowadzą mnie gdzie chcę. Gdzieś tam było słychać wrzaski dzikusów walczących za jedzenie lub samicę. Niebo było ciemne, wisiało nad głową jak lodowy mur. Selena czuła rozczarowanie. Dotarła wreszcie do jaskini, ale to ani na krok nie zbliżyło ją do rozwiązania. Odpowiedzi kryją się we mnie, mówisz. To utrudnia zadanie. Mary zatrzymała się za królową. To nie jest, nie jest pani zmęczona, wasza wysokość? Nie zechciałaby pani pojechać ze mną do pewnego miejsca? Ja? Mogę. Wszystkie jej myśli były zajęte słowami tarotologa i nie za bardzo z- zważała na to, na, na co się zgadza. Zrozumienie pojawiło się, kiedy gwardziści zostali wysłani do pałacu, a konie dziewcząt dotarły do starego drzewa. Szeroka korona zginęła gdzieś w górze, zdawało się, że jeszcze trochę i wbije się w kosmos. Grubego pnia nie zdołałby objąć tuzin, objąć i tuzin ludzi. Mary przytuliła czoło do kory i przez jakiś czas stała bez ruchu. Szeptała coś drzewu. Skończywszy, odwróciła się do Seleny. Została pani ko- koronowana gałązką z tego drzewa. Nie ma starszej rośliny w dolinie. Podobno pod tym drzewem urodził się tar. Proszę usiąść. Mary poklepała dłonią obok siebie. Trawa jest mokra i chłodna. Boi się pani wybrudzić suknię? Mam w nosie sukienkę. Dobrze. Selena oparła się o szorstki pień. Przed nimi rozpościerał się widok na skały. Gdzieś daleko widać było dolinę, jej niskie domki i schludne ścieżki. To miejsce jest uważane za święte. Przychodzi się tu, aby znaleźć poradę, zadać jakieś pytania. Po co, po to mnie tu przyprowadziłaś? Wydaje mi się, że tego pani potrzebuje. Margaret też tu przyprowadzałaś? Raz, kiedy nie mogła pogodzić się z tym, że będzie musiała oddać pani tron. Ach tak. Co pani dręczy? Hmm. Proszę nie zapominać, że jestem pani doradczynią. Może mi, można mi zaufać. Co zrobić? Opowiedzieć, okej. Uznasz mnie za szaloną. Proszę pozwolić, że sama wyrobię sobie opinię o pani opowieści. Mary jest ci wdzięczna za zaufanie. Dobrze, uprzedzałam. Rozpoczęła swoją historię niechętnie, powoli, ale im dalej ciągnęła opowieść, tym łatwiej było jej mówić. Pod koniec monologu w ogóle zapomniała, że ktoś jej słucha, ale przypomniał jej o tym głos Mary. Rzucono na panią zaklęcie. Raczej przekleństwo. Nie, nie zrozumiała pani. Mary z przejęciem zmieniła pozę, uklęknęła przed królową. Mówi pani, ale pani słowa nie zatrzymują się w mojej świadomości. Mało co zapamiętałam z tego, co pani opowiedziała. Czyli jak? Ktoś nie chce, aby inni o tym wiedzieli lub...
Mów. Ta historia powinna zostać z panią. Ona należy tylko do pani. Powiedziała pani przekleństwo. Ono jest pani i nie wolno pani dzielić go z innymi. Ale jeśli spróbuje pani o nim opowiedzieć, nikt pani nie zrozumie, ani nie usłyszy, ani nie pojmie, o czym pani opowiadała. Selena roześmiała się z rozpaczą i znużeniem. Niech tak będzie, wszystko mi jedno. Zapanowała cisza, ale nie pełna napięcia. Była naturalna, tak jak i rozmowy. Selena pierwsza przerwała milczenie. Jak to jest być doradczynią? Doradzasz królowym, ale sama pozostajesz w cieniu. Wiele osiągnęłam. Gniew królowej mnie zahartował. Z początku trudno było się jej sprzeciwić. Wtedy rzeczywiście byłam jak cień. Szłam w ślad za władczynią i tylko potakiwałam. Lecz pewnego razu spojrzałam w przeszłość. Nie pamiętam tego, co tam zobaczyłam, ale ocknęłam się z rozbitym sercem. Z rozbitym sercem? W tym momencie wydało mi się, że straciłam wszystko na świecie. Czułam się jak mały żuk, którego rozgnieciono i rozmazano obcasem. I wtedy postanowiłam, że się zmienię. Postanowiłam, że nie chcę być żukiem, nie chcę być cieniem. Dlaczego mi zdaje się, że Mary ujrzała naszą wspólną przeszłość? Mary? Tak, wasza wysokość? Kiedy jesteśmy same, nazywaj mnie Lilith. Nazywaj mnie Selena, do tego powiedzieć nie możesz. Jak sobie życzysz, Lilith. Spotkały się spojrzeniami krótkimi, a zarazem pełnymi zdecydowania, śmiałymi. Zmieniłaś się, teraz traktuję cię jak równą sobie. W odpowiedzi Mary tylko się roześmiała. Powinnaś być z tego dumna, a nie się śmiać. Ależ ja jestem dumna, ale przecież ty mnie wcale nie znasz. Jakże mogłam zdążyć się zmienić? Selena dotknęła jej policzka. Chciała, żeby Mary poczuła to samo, co ona. Nie są sobie obce. Wcale. Chciała, aby jej dotyk obudził w Mary wspomnienia. Lecz doradczyni odsunęła się w odpowiedzi. Popatrzyła na Selenę ze zdumieniem i jakąś niewypowiedzianą prośbą. Co pani robi, wasza wysokość? Ty mnie nie pamiętasz. Mary zacisnęła wargi, popatrzyła na okoliczne skały. Chce pani, abym sobie ją przypomniała? A to możliwe? Być może się spotkałyśmy. Mary odwróciła się nagle do Seleny i zapytała z nieoczekiwanym zdecydowaniem. Mogę panią pocałować, że co? Co? Potrzebuję fizycznego kontaktu. Może wtedy sobie przypomnę. Co odpowiedzieć? Nie, żadnych pocałunków. Definitywne urwanie ścieżki Mary. Okej. Mary wzruszyła ramionami. Wobec tego tajemnica pozostanie tajemnicą. To nic, dam sobie z tym radę. Ty! O, nagle zwrot akcji. Pojawił się skądś z tyłu. Oho, ludzi. Te, już widzę, że cenzura zadziałała. Zapłacisz za to. Driada rzuciła się na nią, w jego rękach błysnął zakrzywiony nóż. Te, widać, że już tego mi się nie chciało cenzurować. Selena nie zdążyła się ani wystraszyć, ani krzyknąć, ani tym bardziej się uchylić. Aha, i to koniec odcinka. Okej, nie mam pytań. Tak się nie robi. Ale Polsat. No nic. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Cześć. Pa, pa!